Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
Gdy cisza zapada, wieczorny dzwon zwołuje ludzi ze wszech stron. Z różańcem w dłoniach idziemy wraz, zaśpiewać Maryi tę pieśń. Z różańcem w dłoniach idziemy wraz, zaśpiewać Maryi tę pieśń. Gdy jesień polska złotem lśni, wieczorem do świątyń warto iść. Z różańcem w dłoniach idziemy wraz, zaśpiewać Maryi tę pieśń. W prostocie serca oddaj się jej, Maryi zaufaj, bądź dzieckiem jej. Z różańcem w dłoniach idziemy wraz, zaśpiewać Maryi tę pieśń.
Podczas tegorocznych wakacji zwiedziłam Warszawę i jej okolice. Pogoda dopisała. Opaliłam się, poznałam nowe koleżanki. Było po prostu wspaniale. Kiedy jednak po 3 tygodniach wróciłam pociągiem do rodzinnej Gdyni, już na dworcu rzuciłam się w objęcia mamy, taty i brata.
A po przekroczeniu progu mieszkania zawołałam spontanicznie. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Rodzinny dom to nie tylko mieszkanie czy podwórko, ale przede wszystkim osoby, które tworzą rodzinną atmosferę.
To kochająca mamusia, to troskliwy tatuś, to także dobrzy dziadkowie i rodzeństwo, z którymi można porozmawiać, pobawić się, od których można doznać wiele radości i dobra.
Do takiego domu wracają chętnie nie tylko dzieci, ale wszyscy dorośli, którzy taką atmosferę domu wspólnie tworzą. Nawet ludzie starsi, często oddaleni od domu, zwłaszcza ci, których losy rzuciły poza granice ojczyzny. Z tęsknotą i rozrzewieniem mówią o swoim domu, rodzinie i najbliższych.
Drogie dzieci, Moniko, Magdo, Jacku, jak jest w waszej rodzinie? Czy panuje w niej zgoda i miłość? Czy zapraszacie Boga do swojego domu i wypełniacie na co dzień Jego wolę?
Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami. Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami.
Czy modlicie się wspólnie w rodzinie? Czy dom jest małym sanktuarium, w którym chętnie rozmawiacie z Jezusem? Czy zapraszacie Boga do swojego domu i wypełniacie Jego wolę?
Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami. Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami.
Czy miłujecie się wzajemnie w rodzinie, a rodzina jest też szkołą życia i miłości? Czy zapraszacie Boga do swojego domu i żyjecie z Nim w przyjaźni?
Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami.
To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami. Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami.
Co robicie, by jako rodzina zostać zbawieni? Czy dom jest drogą do nieba, rodzice kapłanami? Czy Bóg jest na pierwszym miejscu, czy mieszka razem z wami?
Nasz dom jest małym kościołem, rodzice kapłanami. To Bóg jest na pierwszym miejscu, On mieszka razem z nami.
Pan Jezus mówi jasno i wyraźnie o domu Ojca, nazywając go niebem, mieszkaniem Boga, aniołów i świętych, ojczyzną zbawionych, a jednocześnie zapewnia nas, w domu Ojca mego jest mieszkań wiele.
Nasze życie obecne jest więc pielgrzymką, drogą do domu Ojca.
Prawda o domu najlepszego Ojca nie jest pobożną baśnią dla grzecznych dzieci. Jest rzeczywistością potwierdzoną przez Jego zwycięskie zmartwychwstanie i wniebowstąpienie.
W Ewangelii wyczytałem, że Chrystus, mówiąc o domu Ojca, zapewnił nas: Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem.
Jezus nazywa dom Ojca, do którego zdążamy, Królestwem Niebieskim. Posłuchajcie.
Boże Królestwo podobne do króla, który synowi wyprawił wesele. Posłał on sługi, by sprosili gości, aby na ucztę przyszli przyjaciele. Ale się wszyscy bardzo wymawiali, króla zaproszenie zlekceważyli. Czynem tym przykrość mu wielką sprawili, bo zaufania jego nadużyli. Posłał raz jeszcze sługi z zaproszeniem, wszystko gotowe, przyjdźcie na spotkanie. Woły i tuczne zwierzęta pobite, proszę przybądźcie na moje wezwanie. Goście zaproszenie zlekceważyli, każdy podążył do swego Zajęcia i jeszcze sługi króla pobili, potem znieważywszy, pozabijali. Władca zmartwiony uniósł się więc gniewem, wojsku polecił rozprawić się z nimi. Żołnierze chwycili nikczemnych zabójców, zgodnie z rozkazem miejscowość spalili. Król rzekł swym sługom, choć uczta gotowa, lecz zaproszeni byli jej niegodni. Idźcie więc na drogi, wszystkich zapraszajcie, niechaj przybędą ubodzy i głodni. Sala się szybko gośćmi napełniła, a król powitał nowe towarzystwo. Dojrzał człowieka bez szaty godowej, zdziwiony spytał, gościu, jak tu wszedłeś? Szybko wyrzućcie w ciemności nędznika, będzie tam rozpacz i zębów zgrzytanie, bo chociaż wszystkich Pan Bóg powołuje, ale nie każdy zasłużył na wybranie.
Myślę, że ta scena ewangeliczna powtarza się nieustannie w ciągu wieków. Bóg, jako dobry ojciec, przygotował ucztę dla wszystkich ludów. Na drodze do domu Ojca otrzymujemy liczne zaproszenia na ucztę eucharystyczną, na mszę świętą.
Pan posyła ciągle swoje sługi, kapłanów, katechetów, misjonarzy, by zapraszali na tę ucztę. Ludzie jednak często lekceważą lub gardzą zaproszeniami do domu Ojca.
Panie Jezu, na drodze do domu Ojca mam przede wszystkim kochać rodziców, najbliższych i każdego człowieka. Częściej więc będę spoglądała na drogowskazy ukazujące mi właściwy cel i drogę, która do niego prowadzi. Jest to droga przykazań Bożych i dobrych uczynków. Droga wskazań rodziców, katechetów i mądrych wychowawców. I jak zaproszeni na ucztę weselną musieli mieć odpowiedni strój, tak i ja, jeśli chcę wejść do domu Ojca, muszę codziennie przyodziewać się w dobroć, życzliwość, prawdomówność, sprawiedliwość i miłość, a na pewno nie zbłądzę i po wieczne czasy zamieszkam u Ciebie, Panie.
Nie Nie jestem godzien, Panie mój, abyś do serca mego wszedł. Jedynie Ty, o Jezu mój, uzdrowić możesz duszę mą.
Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe. Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe.
Przystąpcie do nasyćcie się, On chlebem życia mocą jest. Przystąpcie doń i pijcie też, bo On ożywczym zdrojem jest.
Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe. Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe.
Przystąpcie doń, oświećcie się, On naszym światłem drogą jest. Przystąpcie doń, wyznajcie grzech, On odpuszczeniem grzechów jest.
Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe. Przyjdź, Panie Jezu, do mojego serca. Przyjdź, Panie Jezu, ocal dziecko swe.